Wczoraj oglądaliśmy wspólnie z zespołem mecz reprezentacji Polski z Albanią. Może to nie było spektakularne widowisko, natomiast najważniejszy w tym spotkaniu był wynik. Polska reprezentacja wygrała 1-0 i w naszym przypadku odnośnie meczu z Zagłębiem Lubin również najważniejszy będzie wynik tego spotkania. Zagłębie Lubin może miała słabszy początek sezonu, natomiast ostatnio systematycznie punktuje i również na wyjeździe, dlatego musimy na to uważać. Natomiast wydaje mi się, że my mimo wszystko jesteśmy groźniejsi u siebie, dlatego z pokorą, z szacunkiem podchodzimy do tego spotkania i również po meczu ostatnim z Cracovią z taką sportową złością, żeby zdobyć 3 punkty.
Czas na pytania. Nie mam mikrofonu, bardzo proszę.
Aha. Panie trenerze, jak wygląda sytuacja kadrowa?
Sytuacja kadrowa na razie się nie zmienia, tak? Poza Maćkiem Domańskim i Marcinem Budzińskim, którzy przeszli operację i się rehabilitują. Praktycznie wszyscy zawodnicy, może poza Kolewem jeszcze, który ćwiczy indywidualnie i w pewnych fragmentach treningu do nas dołącza. Wszyscy są do dyspozycji i do gry, natomiast jedynym zawodnikiem, który z powodów formalnych nie może zagrać w tym spotkaniu, jest Koki Hinokio, ponieważ w jego kontrakcie jest zapis, że nie może zagrać przeciwko drużynie Zagłębiu Lubin, z której jest wypożyczony, a szkoda, bo ten zawodnik jest w dobrej formie, lecz niestety nie będzie mógł zagrać.
Jeszcze jedno pytanie mam. Czy podjęto podczas tej przerwy próby znalezienia przyczyny tej słabszej drugiej połowy i czy się udało znaleźć tą przyczynę? Czy się udało znaleźć przyczynę tej słabszej gry w drugiej połowie drużyny? Czy udało się coś to rozwiązać, ten problem, czy...
Tak, to jest bardzo dobre, moje ulubione pytanie, na które odpowiadam już od wielu kolejek i za każdym razem mówię to samo, że mam nadzieję, że w następnym spotkaniu w końcu przełamiemy tą niemoc gry w drugiej połowie i powtarzam, mam nadzieję, że w meczu z Zagłębiem Lubin u siebie w końcu zagramy przez 90 minut na równym, dobrym poziomie i to przyniesie nam, mam nadzieję, 3 punkty.